Gdzie to jest Jaszkowo, tak?
Wierzchowo.
Wierzchowo. Dobra. Pierwsze uruchomienie kotła. Drewno się, się pali. O kurczę. O, w tą, w tą stronę. Kształtka biała. Temperatura osiemdziesiąt trzy. Na spilenach dwieście sześćdziesiąt, bo jest to pierwsze uruchomienie. Zawór bezpieczeństwa dwa i pół bar, ciśnienie jeden bar. Rączki do ściągnięcia. Miarkownik ciągu ustawiony. Rączka do ściągnięcia. Powrót do kotła. Ladomat osiemdziesiąt jeden, jeden. Powrót siedemdziesiąt do kotła. Ten, ten zakłamuje. Temperatura na niższym buf-, na, na buforze jest osiem stopni. Kocioł zrzuca ciepło na bufor, czyli tutaj jest układ. Z bufora wychodzi rura na, na budynek drugi, to jest powrót do budynku.
Można palić, bo on
Tak. Wszystkie rury będą zaizolowane, tak?
Oczywiście.
No.
Wełna mineralna.
Dobra, wełna mineralna, dobra. I numer kotła. zero cztery dwa jeden trzy dwa osiem. I teraz idziemy do, do budynku, gdzie jest zamontowany drugi bufor. Zamontowane naczynie. Ile to jest naczynie? Ile to jest? dwieście litrów. Pięknie. Dobra, idziemy do serca, serca domu. I tu jest zamontowany drugi bufor. No i tu wychodzą rury proizolowane. I tu z kotłowni wchodzi na bufor. Ładuje bu-, już ciepłe są. To już chodzi?
Nie, to chyba to, co, to, co było.
No, to co było, to już go włączmy. Sterownik. Sterowniczek, cyk, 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 cyk. Tu mamy zasilanie bufora numer dwa, który jest z wężownicą do ciepłej wody użytkowej. Woda zostanie niebawem podłączona. Układ grzejnikowy zostanie niebawem podłączony. Powrót z instalacji, zasilanie, zasilanie, zasilanie na układy grzewcze. Tutaj wody, tu też jest zimiutko. No, no tyle co i tam. No, wężownica pod przyszły solar. I tu mamy cyk, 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 cyk. Pompa, która przerzuca energię z bufora, z kotłowni na, na ten bufor. Jak już jest taki problem, ten, to weź zamknij zawór, zamknij, zamknij zawór, wstawcie odpowietrznik kątowy i tyle. I grupę się wykorzysta Q T, bo to ona tak nie może być, bo jeszcze zaraz, zaraz ten zawór będzie Q T N, yy, będzie kapał, bo on musi być zawsze w, yy, w pionie.
Mhm.
No i to generalnie wszystko. Tylko że jak przyjdą grzałki docelowo, to, to musi być zamontowany zawór bezpieczeństwa, bo yy, bufor z grzałką to jest urządzenie grzewcze. Generalnie wszystko. Pięknie.
No, tu też będzie zaizolowane.
Oczywiście, wszystko wełna mineralna, mineralna.
No, no to, to, no to na dziesięć, to cena na ile? dwanaście w dziesięć jest po, w skali? No, rurki pięknie, wszystko jest ok. Nie, nie ma czego się czepić. No i stacja uzdatniania. No, do tego mieszkać. I tak trzeba to montować. Dziękuję, dobranoc.